Witajcie! Czynności serwisowe są dla auta jak dla nas regularne wizyty u dentysty. Minimum staranności wyznaczają obowiązkowe przeglądy. Ale jeśli auto ma zarabiać na właściciela, to zdecydowanie warto poświęcić mu więcej uwagi. Duże firmy transportowe często samodzielnie zapewniają park serwisowy dla swojej floty. Taka strategia niesie ze sobą pewne wyzwania, ale pozwala uzyskać wymierne korzyści operacyjne i finansowe. Podobnie jest w Omedze Pilzno. W naszej grupie funkcjonują trzy autoryzowane serwisy pojazdów ciężarowych, ale też Centrum Likwidacji Szkód w Lipinach i tam właśnie udaliśmy się z wizytą. Dzisiejszym odcinkiem rozpoczynamy nową serię serwisową. Co jakiś czas będziemy odwiedzać warsztaty i pokazywać transport od bardziej technicznej strony. Na dobry początek zajmiemy się prostowaniem ram ciągników siodłowych i urządzeniem do tego wykorzystywanym. Jeśli podoba Wam się taki pomysł, to zasubskrybujcie kanał, a ja zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Porównałem serwisowanie aut do wizyty u dentysty. Jednak w przypadku ramy mówimy nie tyle o zębach, co o kręgosłupie samochodu. A dlaczego warto o niego dbać? Powodów jest kilka. Rama jest podstawowym elementem konstrukcyjnym pojazdu, od którego zależy jego stabilność i bezpieczeństwo. Poprawna geometria zapewnia lepszą kontrolę nad pojazdem, co przekłada się nie tylko na komfort prowadzenia, ale i mniejsze ryzyko wypadków. Równie istotne są kwestie eksploatacyjne. Wypaczenia ramy mogą prowadzić do nadmiernego obciążenia zawieszenia i szybszego zużycia jego elementów. Podobnie wygląda rzecz w przypadku opon, które przy nieregularnych ramach mają tendencję do nierównomiernego zużywania się. Prawidłowa geometria zmniejsza natomiast opory toczenia, co korzystnie wpływa na zużycie paliwa. Po tym krótkim wstępie zapraszam Was do warsztatu, gdzie czeka na nas jeden z najnowocześniejszych systemów do prostowania ram. Urządzenie, które tu widzicie, jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych systemów dla serwisów samochodowych przeznaczonych do diagnostyki i napraw pojazdów ciężarowych. Taka konstrukcja wykorzystywana jest przez największych producentów ciągników siodłowych. Oczywiście mowa tu o najbardziej kompleksowych warsztatach, bo taki specjalistyczny sprzęt nie należy do typowego wyposażenia serwisu. Wygląda niepozornie, ale nie dajcie się zwieść. W urządzeniach do prostowania ram liczą się możliwości, a te są naprawdę imponujące. Fundamentem systemu nie tylko w przenośni, ale zupełnie dosłownie jest zabetonowana kratownica, która wyznacza przestrzeń roboczą. Dzięki wzmocnionej konstrukcji i zakotwiczeniu w podłożu może przenosić potężne siły występujące w procesie prostowania ramy. Udogodnieniem dla pracowników jest kanał naprawczy. Żeby nie być gołosłownym, pojedyncza prasa używana w zestawie może działać z maksymalną siłą dwustu kiloniutonów, co odpowiada naciskowi przekraczającemu dwadzieścia ton. Taką samą siłę może wytworzyć prasa pionowa. Liczbę, ustawienia i rodzaje pras dobiera się według potrzeb, czyli do konkretnej deformacji.
Deformacje dzielą się na trzy podstawowe rodzaje. Najprostsze to skrzywienia boczne, czyli powstające w płaszczyźnie poziomej ramy. Cała konstrukcja pozostaje wtedy równoległa do podłoża, ale jedna część ramy znajduje się nieco z boku w stosunku do drugiej. Inny rodzaj skrzywienia to tak zwane skrzywienie diagonalne. Następuje ono po przekątnej ramy. Ostatni typ deformacji to skręcenie nazywane czasem torsyjnym. W tym wypadku rama ulega skręceniu wokół swojej osi podłużnej. Przód i tył ramy obracają się względem siebie, co przypomina efekt skręcania ręcznika. Aby naprawić ramę, która utraciła poziom, niezbędne są specjalistyczne urządzenia pomiarowe, które pokażę Wam na końcu. Na zestaw naprawczy składają się elementy ruchome, czyli przede wszystkim stalowe elementy mocowania ramy, podstawy regulowane, prasy hydrauliczne, pionowe i poziome oraz blokady zwane również zaporami. Do tego dochodzą akcesoria dodatkowe, takie jak łańcuchy, haki, rozpieracze czy zasilacze. Dzięki ergonomicznej konstrukcji wszystkie mobilne urządzenia zestawu można łatwo umieścić w docelowym miejscu pracy. Najważniejsze elementy przenoszące duże obciążenia, takie jak podstawy, prasy czy zapory, są kotwione w kratownicy. Jak widzicie, ma ona na zewnątrz formę prowadnic, w których można swobodnie przesuwać urządzenia przed unieruchomieniem. Na potrzeby odcinka poprosiliśmy pracowników warsztatu o zainstalowanie zdeformowanej ramy w stanowisku roboczym. Taka operacja trwa standardowo około trzydziestu minut. Rama jest już zainstalowana i gotowa do naprawy. W sensie fizykalnym prostowanie sprowadza się do przyłożenia sił działających równolegle, ale o przeciwnych zwrotach. Działanie pras i zapór wytwarza siły kumulujące się w tak zwane momenty gnące, które pozwalają przywracać konstrukcję do pierwotnego kształtu. Przy prostych deformacjach bocznych optymalny zestaw naprawczy to dwie prasy i dwie blokady. Oczywiście w razie potrzeby można uzupełniać go kolejnymi akcesoriami. Nawet najsilniejsza prasa potrzebuje agregatu. To zgrabne urządzenie to hydrauliczny zasilacz, który generuje ciśnienie w celu uzyskania odpowiednio dużych sił w prasie. Pilot zdalnego sterowania pozwala na bezpieczną i wygodną obsługę w pewnej odległości od samego agregatu. Końcówkę zasilacza łączymy z prasą i możemy zaczynać. Pilot jest bardzo prosty w obsłudze. Posiada tylko dwa przyciski, które odpowiadają dwóm kierunkom działania prasy. Generalnie siła, jaką działamy na fragment konstrukcji, powinna odpowiadać tej, która doprowadziła do deformacji. Przy poważniejszych odkształceniach sprawa się komplikuje, bo takich sił zazwyczaj działało wiele i z różnych kierunków. W takich przypadkach naprawę wykonuje się etapami. Aby zadziałać siłą od wewnątrz konstrukcji, stosuje się rozpieracze. Egzemplarz, którym dysponujemy, może być wyposażony w kilka różnych przedłużaczy oraz końcówek roboczych. Ramy pojazdów użytkowych są konstrukcjami o dużej wytrzymałości, ale też dużej sztywności. Żeby ułatwić naprawy, stosuje się niekiedy miejscowe podgrzewanie. Podgrzana stal robi się bardziej plastyczna i przez to łatwiejsza do kształtowania.
Dawniej w tym celu używano palników gazowych, ale ta technologia odchodzi obecnie do lamusa. Zamiast niej rekomenduje się stosowanie podgrzewaczy indukcyjnych, które dają dużo lepszą kontrolę nad temperaturą i obszarem podgrzewania. Jeśli posiadacie w domu kuchenkę indukcyjną, to wiecie, o czym mówię, bo zasada działania jest identyczna. Dlaczego to takie ważne? Stal podgrzana powyżej sześciuset stopni zmienia strukturę mikroskopową i w konsekwencji traci swoje właściwości mechaniczne, a jej parametry wytrzymałościowe pogarszają się. Taki przegrzany element byłby zawsze słabym punktem ramy. Czasami oprócz deformacji zdarzają się pęknięcia. W takim wypadku uszkodzone miejsca trzeba zespawać. Naprawa odbywa się zgodnie z zaleceniami producenta, a technologia spawania uzależniona jest od rodzaju uszkodzenia oraz typu ramy. Rama jest solidną konstrukcją i może się przez to wydawać nieco siermiężna, ale pamiętajcie, że każda naprawa wymaga dużej precyzji. Niedokładnie wyprostowana rama pozostawi odkształcenia, które będą wpływać na pracę układu zawieszenia, układu napędowego, kierowniczego czy hamulcowego. W takich wypadkach problemem będzie również ustawienie geometrii kół, które może okazać się niewykonalne. Tylko naprawdę proste gięcia ram można próbować robić na wyczucie, o ile cały proces nadzoruje doświadczony fachowiec. Wszystkie pozostałe wymagają dokładnych pomiarów. Jest to szczególnie ważne w przypadku pojazdów wieloosiowych, czyli większości naczep i ciągników, z którymi spotykamy się na co dzień. I tu z pomocą znowu przychodzi system pomiarowy, stworzony specjalnie z myślą o kontroli i diagnostyce ram pojazdów użytkowych. System składa się z ponad dwudziestu elementów, zarówno optycznych, mechanicznych, jak i elektronicznych. Jego sercem jest laserowe urządzenie pozwalające na wykrycie krzywizn bocznych, skręceń oraz zniekształceń diagonalnych. System może współpracować z oprogramowaniem, które umożliwia natychmiastową analizę wyników, a także oferuje dodatkowe funkcje, takie jak katalogowanie pomiarów czy wygodny druk protokołów. Pomiary ram nośnych to temat rzeka, który zdecydowanie wykracza poza nasz dzisiejszy program. Na marginesie dodam tylko, że w Centrum Likwidacji Szkód posiadamy też zestaw do pomiaru i regulacji geometrii kół oraz osi pojazdów użytkowych. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się o nim więcej, napiszcie w komentarzach. Na dzisiaj koniec, ale do warsztatu jeszcze wrócimy. Nie zapomnijcie podzielić się swoją opinią i zasubskrybować kanał. Życzę szerokości z CplusE i do zobaczenia!